Dokładnie tak. Był to mecz, w którym tak naprawdę obydwa zespoły falowały swoją grą. Przede wszystkim czuć było atmosferę meczu o piąte, szóste miejsce, czuć było, myślę, trochę takie rozczarowanie całym sezonem i nasze, i może Radomia, bo też mieli szansę być w tej finałowej czwórce. Boli to, że przegraliśmy w tiebreaku, boli to, że przegraliśmy w końcówce, mimo szans na zwycięstwo. No nic, no ten końcówka sezonu ewidentnie jest dla nas bardzo trudna. Kolejny mecz we wtorek. Będziemy grali o zwycięstwo.
Ciężko ocenić na gorąco, no na pewno nie był to najpiękniejszy mecz, było dużo w nich błędów, ale no na pewno jesteśmy rozczarowani wynikiem.
No na pewno wszyscy wiemy, jak ciężko gra się tutaj na hali w Radomiu. Eee, Czarni zawsze tutaj e, grają na wysokim poziomie, dobrze zagrywają. E, nam samym było ciężko się odnaleźć na zagrywce w tym meczu, e, ale walczyliśmy e, pięć setów, także to pokazuje, że nie odpuszczaliśmy, ale szkoda, że wymknęła nam się ta końcówka piątego seta, gdzie mieliśmy w zasadzie już piłkę meczową w górze, e, ale się niestety nie udało i wracamy do Bełchatowa i walczymy dalej.
Ja myślę, że to wynikało w dużej mierze z naszej słabej gry w ataku, bo często nie trzymaliśmy kierunków, nie pokończyliśmy piłek na pojedynczym bloku i w takich momentach, no niestety, ciężko jest o zwycięstwo.
No tak, no niestety przegraliśmy dzisiaj, ale jeszcze, jeszcze będziemy walczyć, a we wtorek gramy u siebie i zrobimy wszystko, żeby jednak zająć to piąte miejsce.
Dokładnie. Cel jest taki teraz, żeby wrócić tutaj na ten trzeci mecz i wywalczyć to piąte miejsce, e, bo jest to mimo wszystko ważne dla klubu, żeby, żeby zakończyć to, ten sezon jak najwyżej.
No tak, gramy ostatni mecz w tym sezonie na własnym boisku i to jest już sto procent pewne. Będziemy chcieli się zaprezentować na pewno bardzo dobrze. Będziemy chcieli się pożegnać z kibicami za, no, za ten, jakby nie było, ciężki, trudny dla nas sezon, e, zwycięstwem.
No tak, no na pewno będziemy chcieli tu wrócić, no wiadomo, że mobilizacja na pewno jakaś jest, ale, ale no w tych meczach o, o powiedzmy taką mniejszą stawkę, a zawsze troszeczkę trudniej jest z siebie coś wykrzesić, ale, ale mam nadzieję, że jako zespół to zrobimy i wygramy.